Tutaj na temat tych kryptowalut, każdy mówi, że to a zagrożenie, a niebezpieczne, tylko się zastanawiam, kto z państwa ma na przykład Bitcoina, Ethera u siebie w portfelu, Dogecoina z takim piesełem w logo. Mało osób ma w ogóle kryptowaluty, ale każdy ochoczo mówi, jakie to jest zagrożenie. Otóż ludzie, którzy inwestują w kryptowaluty, to jest ich, ich prywatna sprawa i to jest ich prywatne ryzyko. To oni podejmują to ryzyko. Oświadczenia majątkowe mamy jawne. Ja miałem dziewięćdziesiąt trzy tysiące złotych na portfelu krypto, jak zaczynałem kadencję, teraz mam ponad dwieście. To nie jest porada inwestycyjna. Ale jakbym miał pięćdziesiąt zamiast tego, to to jest mój problem, a nie kogokolwiek innego. Natomiast ta ustawa, ona będzie regulować życie naszych giełd. I tutaj mam pytanie do ministerstwa. Jak wejdzie ta ustawa w życie, to mam pytanie nie kiedy, nie czy, ale kiedy ostatnia giełda kryptowalut w Polsce, w Polsce się zwinie i przeniesie na przykład do Estonii, a za nią opodatkowanie z tego całego zysku, który ona generuje na tym, że Polacy obracają coraz więcej kryptowalutami. Dziękuję.